Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj zmiana radia oryginalnego na takie z Androidem Auto w pojeździe Mazda sześć dwa tysiące czternasty rok. E, samochód starszy, jeszcze ze starszą deską przed liftingiem. E, w każdym razie mamy do zrobienia zmiany radia, montaż kamery cofania. No i sprawdzimy, jak to będzie działać z oryginalnym pokrętłem H M I i tak dalej. Także pokrótce zaczynamy rozbierać, po kolei wszystkiego nagrywać nie będę, bo wiadomo, bez przesady, ale kawałek po kawałku, klatka po klatce, co się da, to zrobię. Jedziemy z tematem. Tak, stare radio wymontowane. Teraz bierzemy się za nową instalację, nową wiązkę. Będziemy przeciągać kabelki, układać wszystko tak jak fabryka, żeby wyglądało, składać, a później montować kamery cofania. Montaż anten, G S M, G P S, montaż mikrofonu, kabelki mamy przeciągnięte. Trzeba teraz zrobić fajną wiązkę z nich, no i składać dalej. Blenda rozebrana, zaślepka wyjęta, montujemy kamerkę. Kamerka w blendzie jest już na swoim miejscu. cztery K Dynamic. Zobaczymy, jaka jakość z tego będzie. Także montujemy, składamy i jedziemy dalej. Tak, radio powoli zamontowane. Wszystko już jest na miejscu. Kamera cofania działa, jak widać, bardzo fajnie, czysto. Także wszystko działa dobrze, udało się, kable pochowane. Pozakładamy i kończymy na dziś.